Urodziłam się w Poznaniu, ale całe dzieciństwo, młodość spędziłam w Gdyni. I w Gdańsku ukończyłam studia polonistyczne na uniwersytecie. Potem pracowałam jako kustosz dyplomowany w Bibliotece Naukowej Wyższej Szkoły Morskiej w Gdyni. W Gdańsku też w Gdyni, na, w Trójmieście zaczęła się moja, że tak powiem, działalność antykomunistyczna, tak to określę. Pod koniec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku związałam się z Gwiazdami. Zgłosiłam swój akces do Wolnych Związków Zawodowych Wybrzeża. No, a w osiemdziesiątym roku razem z kolegami zorganizowaliśmy strajk popierający wydarzenia w Stoczni Gdańskiej i stworzyliśmy komitet założycielski przyszłego Związku Solidarności. Ja zostałam wiceprzewodniczącą tego związku. Nasza komisja zakładowa, wiceprzewodniczącą właśnie naszej komisji zakładowej w Wyższej Szkole Morskiej. Nasza komisja była bardzo aktywna, była jedyną komisją w kraju, która w tym czasie stworzyła własne wydawnictwo. Wydawaliśmy pozycje, które były niedozwolone w P R L u. dwudziestego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku zostałam aresztowana, postawiona przed sądem Marynarki Wojennej w Gdyni razem z ośmioma innymi osobami i skazana zostałam na dziesięć lat więzienia i pięć lat pozbawienia praw obywatelskich, co było najwyższym wyrokiem wydanym w kraju. I w ogóle w naszym procesie padły najwyższe wyroki w kraju, bo dziewięć lat otrzymał Jerzy Kowalczyk i dziewięć lat więzienia otrzymał Jerzy Trzciński. Część z naszego procesu osób wyszła po roku, w tym mój syn również. Ja siedziałam najdłużej i prawie siedemnaście miesięcy. No i w końcu, jak wyszłam z tego więzienia, to oczywiście włączyłam się natychmiast w dalszą działalność. Wówczas przyjechał do mnie na Wybrzeże, przyjechał Andrzej Zarach, matematyk z Wrocławia, członek Solidarności Walczącej, i spytał, czy mogłabym pomóc ich, wspomóc właśnie w działaniu na rzecz Solidarności Walczącej, więc odpowiedziałam, że tak. Staraliśmy się wydawać biuletyn, przekazywać informacje o tym, co, co się działo. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, kiedy nastąpił taki moment, kiedy opozycji dawano Paszporty na wyjazd. Ja, ponieważ miałam wiele zaproszeń z zachodu, pojechałam do Francji. Po czterech miesiącach wróciłam do kraju, to zostałam natychmiast mm, zatrzymana przez Służbę Bezpieczeństwa. Ale zgodnie z tym, co redaktor Giedroyć mi radził, yy, wszystkie stacje podały, że tego i tego dnia Ewa Kubasiewicz po tam kilkumiesięcznym pobycie wraca do kraju. No i tam po prostu potem już zaczęłam organizować pomoc dla Solidarności Walczącej w Paryżu. To było bardzo ciężkie zadanie, dlatego że bardzo ciężkie, dlatego że Francuzom musiałam bardzo dokładnie i w wywiadach, i w radiu, i w telewizji, i wszędzie, gdzie można było, tłumaczyć, co to jest ta Solidarność, Walcz- Solidarność Walcząca. Opowiadałam wówczas o tym, że to Kornel Morawiecki ją tutaj powołał w osiemdziesiątym drugim roku. Występowałam też w Radiu Wolna Europa i wszędzie, gdzie można było, robiłam reklamę tej, tej organizacji. No i starałam się, starałam się uzyskać pomoc. No i wówczas, kiedy też w okresie, kiedy Kornel z Andrzejem Kołodziejem zostali wysłani za granicę, zostali wysłani do Włoch, to powstał taki zamysł, żebym ja pojechała razem z Kornelem do Stanów Zjednoczonych, żeby znaleźć pomoc dla Solidarności Walczącej w kraju. No i tak zrobiliśmy. Kornel przyleciał z Włoch, ja przyleciałam z Francji, spotkaliśmy się na lotnisku w Nowym Jorku. No i odbyliśmy taką podróż po Stanach Zjednoczonych. Potem y, udało się nam wiele rzeczy załatwić. Razem byliśmy, y, byłam z Kornelem razem, byliśmy zaproszeni we dwójkę przez y, pana Brzezińskiego. Y, I inni politycy się z nami spotykali. Potem ja już po miesiącu pobytu wróciłam do Francji. Natomiast Kornel jeszcze dłużej, tam jeszcze większą turę, że tak powiem, robił po Stanach Zjednoczonych. Tak dotrwaliśmy do osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ja we Francji, ja wówczas właśnie pisałam do Kornela i mówiłam mu, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak już nastąpił ten y, okrągły stół, który ja nazywam zdradzieckim, to on, y, gdzie potem po prostu przy tym okrągłym stole y, rozdzielono między sobą wszystkie funkcje, zaszczyty i tak dalej. Wiadomo było, że nie o to walczyliśmy. No to y, ja stwierdziłam, że już po prostu no, za granicą się nic nie da zrobić, bo przedtem strasznie ciężko było wytłumaczyć, a teraz już teraz, jak już to już przy tym, to absolutnie nie.
No i podałam się do dymisji. Początkowo moi koledzy z Wrocławia nie bardzo to akceptowali. Jeszcze widziałam, że chyba w dziewięćdziesiątym roku, jeszcze później tam cytowali moje nazwisko, ale w zasadzie ja jeszcze pojechałam, zostałam zaproszona do Monachium, do Wolnej Europy i tam zrobiono ze mną cykl audycji, w którym jeszcze raz od początku chronologicznie, już do tego się tak dobrze przygotowałam, żeby to było rzeczowe bardzo, opowiedziałam, co to jest ta Solidarność Walcząca i właściwie ja osobiście na tym moją działalność tam zakończyłam. Myślę, że gdyby nie było takiej zdecydowanej bardzo postawy, jaką właśnie miała Solidarność Walcząca, traktowano nas jako radykałów, gdyby nie nasza walka, to ta ugoda by się jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej, jeszcze dalej posunęła. I to, że w tej chwili mimo wszystko wywalczyliśmy tę Polskę, ta młodzież może studiować, wyjeżdżać za granicę, może studiować na te wszystkie Erasmusy czy inne programy, może z tego korzystać, że można sobie w tej chwili krytykować rząd, nikogo, nikt nie pójdzie za to do więzienia. Więc że ta Polska się zrobiła taka, no ja myślę, że to jest olbrzymia zasługa Solidarności Walczącej.